Oficjalnie wbijamy do Ultimate Team na Totsy Ultimate. Widziałem, że fajne karty są, no w sumie, no co, no Totsy Ultimate to musiały być najlepsze karty. Tylko że widziałem, że jest jeden pan. Oprócz Gołowina jest Savio. Savio, także Savio w każdym polskim domu będzie, ale Savio na pewno nie trafi w czerwonym piku za FUT Champions. To jest pierwsza dobra informacja, bo piki za FUT Champions są 94+. Stop! Zapraszam Was na stronę luxcoins.pl. Od teraz przy zakupach za minimum 200 zł dostaniecie od 100 do 200 tysięcy coinsów w gratisie. Mają bezpieczne metody dostawy, a także wszystkie metody płatności. A z kodem OSKAR dostaniecie to wszystko 5% taniej. Link jest w opisie. I też widziałem, że jest nowa informacja odnośnie tego finału E-Champions League, bo rok temu zwycięzca mógł sobie wybrać kartę, jaka była w SBC i to był oczywiście Kaka. A w tym roku gościu nie może wybrać sobie dowolnej karty, tylko ma tam 7 ikon, z których może wybrać. I jest to Larsson, Yashin, Keane, Eto'o, Essien, Rush, Drogba, Best. No i jeżeli gościu wybierze Drogbę, no to może nawet Giroud wypadnie ze składu, zobaczymy. Dobra, są wszystkie pokazane i oczywiście te gorsze, no to Schlotterbeck, Savio, Mahrez, Alderweireld. Natomiast właśnie w pikach można trafić Gołowina, Stanway i Fergusona i wydaje mi się, że to są trzy najgorsze piki za FUT Champions. No chyba, no nie, no tak, reszta kart to jest W. No a w paczkach oczywiście więcej tego szrotu można trafić. I teraz tak, jeżeli chodzi o zadania, to jest bardzo ważna rzecz, że dali zadania. Zadania z właśnie, kurde, FUT Champions. I no trzeba to śmiało powiedzieć, że będzie cholerny pot, bo dali aż za 16 winów. Jak Fekir był za 13, już były ciężary przy tym meczu. Tak za 16 winów aż pik z La Ligą, nie? Jeden z trzech. Nagrody szczerze są spoko, to jest fajny dodatek, ale mogli zjechać na przykład tak żeby tak jak było z Fekirem, że maksymalnie 13 winów trzeba było robić. Dobra, jeżeli chodzi o SBC, mamy Thiago Silva. No ma szopa, ma przesuwanie się, ma potężną główkę. No wygląda ok, ale ja, nie, tak jak ja wam zawsze to mówię, ja nie jestem fanem niskich obrońców w tym roku, po prostu dlatego dla mnie Thiago Silva od razu z miejsca odpada. No chyba że będę przeciwko niemu grał i zrobi na mnie wielkie wrażenie, to wtedy może go zrobię. Ulepszenie, o, codzienne logowanie, dobra, codzienne logowanie jeszcze mamy. Okej, ale jest też, sorry, jest jeszcze coś. Ulepszenie TOTS Live. Widziałem, że tutaj trzeba wrzucić TOTSa Live, to jest lipa dopiero. Mam Robinsona, no dobra, czyli teoretycznie mogę zrobić tą paczkę, może zrobimy, ale w sumie spoko. Z Prem i z top 5 lig, nie? Ej, dobra, fajny kontencik, szczerze, fajny kontencik, podobno też w tym tygodniu zapowiada się fajny, bo będzie dużo kart. End of an Era, a właśnie, jest jeszcze Felipe Anderson, jak już o wilku mowa. No wygląda spoko, solidny, prawe, lewe skrzydło, napastnik, super, super, super. Playstyle, no ma wrzutę, ma power shota i masz bieganie. Nie są to top tier, moim zdaniem, playstyle, ale są dobre. No dobra, ale przejdźmy do tego, co tygryski lubią najbardziej, czyli do potężnych, potężnych paczek, które zachowałem na Totsy Ultimate. Szczerze, jak ja z tych paczek nie wyjdę z choć jednym Totsem, Oprócz oczywiście tych gównianych na dole, co są w Tocach Ultimate, tam gdzie wam pokazywałem, no to będę rozczarowany mocno, będę mocno rozczarowany. Rozgrzewamy się paczką 2 razy 8 1 plus i tu trafiamy Jansen. Dobra, lecimy. Pierwsza paczka na Tocy Ultimate, czy będzie niebiesko? I swoją drogą zaktualizowałem licznik toców. Pierwszej trafiamy oczywiście 8 piątkę, także tak średnio. I zaktualizowałem licznik toców, nadrobiłem z poprzednich odcinków i mniej więcej się to zgadza. Wiadomo, mogłem się gdzieś tam pomylić o 1, 2, 3, 4, 5, 5 maksymalnie toców. Dobra, lecimy dalej. 7 razy 8, 4 plus, bez toc. Jak tu będzie niebiesko, to już będzie super. Dobra, tutaj mamy podwójny walkout, spoko. Dobra, na razie dwie paczki gówniane. Trzecia też nie jest lepsza. Uznaję wszystko, co nie jest niebieskie, za gówniane dzisiaj. Dobra, to jedziemy dalej. 7 razy 8, 4 plus chyba po raz czwarty. Oj. Dobra, widzę, że dropik skręcony może być. Byle Fede Valverde nie trafić, nie? Bo to jest chyba mój jedyny Tots Ultimate. Zobaczmy dalej. O, pierwsza niebieska, Hiszpania, SP, o kurde, ej, to jest babka. Nie, to jest Parejo, dobra, ale jest Tots, dawajcie coś. I to kogoś innego niż Savio, dawajcie, dawajcie, dawajcie. Messi, Cristiano, Vini, Bellingham. Koulibaly, no kurde, nie wiem. <laughs> Kurde, no nie wiem, tak się ucieszyłem, ale potem zdałem sobie sprawę, że może... Nie no, nie jest to zły traf. Ile kosztuje taki Koulibaly? 100k, dobra, no to pewnie mocno spadł po prostu przez te tocy, co wyszły znowu do paczek. Dobra, nie jest to zły traf, nie jest to zły traf. Dobra, ostatnia paczka 7 razy 8 4 plus. Aj, no jakby były dwa niebieskie z rzędu, to byłaby przesada. Jest 20 razy 8 3 plus. Zobaczmy, może akurat. Nie. No dobrze, to jaka teraz paczka jest najsłabsza? Wydaje mi się, że no to 4 razy 8 5 plus, nie? Dobra, zobaczmy. Niebiesko. Kurde. Moim zdaniem drop jest taki, jaki powinien być na Tocy Ultimate. To są najlepsze karty z najlepszych lig. One nawet jak były te ligi, to nie leciały często. Fajnie by było się wkręcić te kilka procentów, dlatego zobaczmy. 3 razy 8 6 plus teraz. Jest niebiesko, dobra, dobra, proszę nie Savio. Hiszpania, SPD, okej, Rodri. Rodri, ale proszę nie Savio, nie Gołowin. Ktoś lepszy, błagam, dajcie coś mocarnego, Rodri. Kogo przyniesiesz ze sobą? Przyniesiesz... Co to za ziomek jest? Gołowin! Ja pitole, ale jest, kolejny Tots Ultimate. Ja pitole, jakie paczki. Dobra, najsłabsza teraz jest 3 razy 8 7, co jest? Chyba tak, no chyba tak, zobaczmy. Ale paczki, i Tots, i Tots, i Tots, Tots, Francja, Francja, bramkarz, kto to jest? Mike Maignan, dobra, Jezu, jego to dawno nie widziałem. I chcę tak samo zobaczyć kogoś, kogo dawno nie widziałem, przed Jude'a Bellinghama, Viniego, a nie Savio, którego widzę co tydzień. I... Kurde, tyle toców, ja muszę trafić duplikat, no się kurde, no. No dobrze, to teraz paczki 7 razy 8 5 plus za Rivalsy. Uuu. Dobra, 7 razy 8 5 plus. Ugotujmy coś z tej paczki.
O dobra, i kończymy Felipe Andersona. Czy będzie grał w pierwszym składzie? Wątpię, wątpię. Ale z ławki myślę, że może być całkiem solidną kartą. Ale ładnie to wygląda. Jezus, podobno jutro ma wyjść Kroos. Także jeżeli jutro wychodzi Kroos, to robimy go z automatu, nie? Czemu on ma 80 obrony aż? Ty dużo jak na skrzydłowego. Dobra, zobaczmy. 4 razy 8, 7 plus dla wszystkich widzów, którzy zafollowują na Kiku. Zobaczmy. Kurde. Ale jest Portugalia, to jest dobry znak, nie? To jest dobry znak. Renard, Odegaard. Dobra, Wojtek Szczęsny zrobiony z kolejnych foderków. Tak jak mówię, no gdzieś ten składem Polaków podczas Euro, wydaje mi się, że FUT Champions sobie zagramy. Także Wojtek Szczęsny, mam nadzieję, że będzie potężnym punktem tego zespołu. Dobra, zobaczmy. O, kurde, no. Nie, no jeszcze jeden toc, nie? Jeszcze jeden toc, proszę, proszę. O Jezus Mario. Ale to jest creme de la creme tego odcinka, tego streama, jeżeli chodzi oczywiście o potencjał paczkowy. 20 razy 8, 5 plus. Udało mi się, udało mi się tego nie otworzyć. To jest jakiś cud, że ja tego niechcący nie otworzyłem, ale udało mi się tą paczkę jakimś cudem przetrzymać do toców Ultimate. Także mam nadzieję, że to przetrzymanie mi odpłaci i że dostanę tu kurna coś niebieskiego, nie? Coś niebieskiego, bo jak tu będzie złota karta, no to lipa, nie? Dlatego bez przedłużania już większego, i tak już trochę przedłużyłem. Zobaczmy, 20 razy 8, 5 plus, jest niebiesko, czyli opłacało się to zostawić. Nie jest to podwójny walkout, oczywiście Totsa, ale pierwszy jest Bruno. I kto oprócz niego? Proszę, ktoś inny niż Koulibaly i reszta tego szrotu. I będzie tu Ferguson. No ta, no niestety, Ferguson wpadł. <laughs> Kurde, no nie. Ja cię, no nie, no tyle, w ogóle tutaj, patrzcie, Griezmann powinien być w tocach Ultimate, Bruno powinien być w tocach Ultimate, Kimmich chyba nie o totsa. Gündogan mógłby być, Saka mógłby być. Czy to była najlepsza paczka w historii? Dobra, 3 piki Team of the Week, jeszcze przed 21. O, Fede, proszę. Jaki pik w ogóle? Jakbym dostał coś takiego, nie wiem, w październiku, no to bez koszulki bym latał. I to kurde, jak lecą Team of the Week jakieś mocarne. I zobaczmy, ostatni. No i Grimaldo, nie jest źle. Ale dobra, otwórzmy jeszcze paczkę za 30 chyba 5 tysięcy. Za coinsy sobie otwórzmy, bo tam jest pik z Totsem Ultimate. Być może to będzie dla mnie jedyna szansa, żeby trafić takie 100. Jakiegoś Jude'a Bellinghama czy coś, dobra. No i zobaczmy, pik z Totsem Ultimate na wypożyczenie. <laughs> Dobra, jest chociaż Baśka, ale... Przetestujmy sobie nowe rozbudowy. 2 razy 8, 2 plus FX, czyli z top 5 lig. Może akurat coś wleci jeszcze przed FUT Champions. Najpierw mamy chyba Diabiego, nie? Dobra, druga. Jak będzie już niebiesko z FX-u, to będzie cudownie. Pedri i Ferran Torres, pięknie. Dobra, 2 razy 8, 2 plus ostatnie i gramy FUT Champions. Super. Turcja czy jakiś Çalhanoğlu. Akademia Liska, nie, nie mówcie, że na Liska gram, no nie, no widziałem. Ja pierdzielę, gram na Liska pierwszy mecz, no zajebiście, no kurde, gorzej się nie dało, nie?
Jest! 1-0! Dobrze, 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 dobrze. Oj, o nie, to już na dwa razy tego samego chyba nie zrobię, nie? Dobra. Ej, ogólnie wiecie, on ma Thiago Silva na SO, a ja mam Oliviera Giroud, nie chcę nic mówić. Oj, coś przyspieszył, coś, kolejny bieg wrzucił. To niedobrze. No ale panowie, panowie, wy mi nie sabotujcie meczu. Olivier Giroud! 3-0 jest! <laughs> Kurwa, Olivier Giroud, nie? Jaką on jest petardą, ja pierdzielę. Aj, aj, 3-1, dobrze. Bastoni! <laughs> 4-1, nie no, ja te rożne już mam wyskilowane, nie? I teraz... Ale jeszcze, uwaga, jeszcze możemy odwalić Oskara w tym meczu. To nie jest wygrany mecz, choć jest przewaga duża, tak jeszcze mogę odwalić Oskara, nie? Czyli mój popisowy numer, przegrać wygrany mecz. Aj! Aj, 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 aj! Proszę żółta, jakimś cudem żółta, błagam. Kurde, to mógł być duży błąd. Jeszcze wolny ala Jutandej tu może wlecieć. Dobrze. Cóż, gramy bez jednego SPK, nie? Fekir, co się stało? A, bo to ten, nie ma, okej. Dobra, przeproszę trochę, przeproszę trochę, bo to był trochę taki fart. Oj, ty, nie mam jednego zawodnika, zapomniałem o tym. I Giroud! <laughs> Nie, spalony, kurde! No co się dzieje? No co się dzieje? Dobra, Boże! Ja mówię wam, może projekt Ekstraklasa Games 2040 nie jest taki nierealny. No dumny jestem z siebie, no nie będę ukrywał, no jestem dumny z siebie, bo myślałem, że będę zaczynał od 0-1 bilans, a jednak udało się wygrać, także no cieszę się fest, zaczynamy od 1-0 bilans. Jak to się teraz mówi, sky is the limit, sky is the limit. Dobra, 7 razy 8-4 plus jako przerywnik. Nie ma to co, ale też no nie mam jakichś wielkich wymagań, nie? Prosto z Chorwacji, ze słonecznej Chorwacji do nas zawitał, no dobry skład, dobry skład. Ten gościu też, nie no, spocone FUT Champions, no. Giroud i ty Judaszu przeciwko mnie. Dobra, Giroud, dobra piłka, no. Roberto Carlos wygrywa główkę z Giroud. I teraz, dobra luka. I to nie Modric. Giroud! Tak jest! Co to jest za potwór? Oj, gol, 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 gol. No, szybko, jeszcze na zielonym. Dobra, szybko poszło, szybko. No nie, ja pierdzielę.
Karny! No. Nie, nie, to już ten mecz zaczyna tak śmierdzieć, jeszcze gościu greedy robi, nie? To już jest w ogóle hit. Ale dobrze, podbił emocje tego meczu. Szanujemy go za to. Ja bym się nie odważył przy 1-1, bo to potrafi naprawdę z byle jakiego szarego człowieka zrobić pro playera. Greedy. To jest jak spell na granie dobrze w tą grę. O, jak Sommer ładnie. I oj, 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 oj. O, boli, ma boleć, boli, ma boleć. Wielki Oliver Giroud na 3-1. Dobrze, przesunięty, przesunięty Czechu. Dobrze, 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 zmiany jakieś. Uuu, aj, ty, ja myślałem, że on tu nikogo nie ma już. Kurde, ale mnie jakoś nie wiem. I kefirek, no i zatańczymy. I dzięki bardzo. Nie, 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 nie robi się greedy, widzowie. Mówię wam, to działa jak taki specjalny, to jak w Harrym Potterze, byście mieli jakiś Alohomora, nie? Tak greedy w Fifie działa tak, no nie no, że jeżeli zrobi się greedy na rywala, to nawet z jakiegoś szarego, typowego gracza 11 winów zrobi się na ten jeden meczyk gościa, który zrobiłby 20-0. Dobrze, to zobaczmy, jako przerywnik paczka 7 razy 8, 3 plus Serie A. Może akurat coś fajnego poleci. No, jakby był TOTS, to by był Leao. No nie ma TOTSa, super. Dobra, zobaczmy, jeszcze 7 razy 8, 4 plus jako przerywnik. Może tu coś wleci fajnego, zobaczmy. Nie, okej, dobry napad. No ten Martinez. Pierwszy raz będę grał przeciwko Martinezowi, ale w sumie poza tym Martinezem, czy to jakiś był wybitny skład? Był taki po prostu przyzwoity chyba. Pierdzielony Olivier Giroud. Oj, ty, to miał być fake shot, nie? A mi on gościu podał. Czy spalony? Nie? O kurde, to nie był spalony. Ej, to jestem... Dzięki, nie, nie dzięki jednak. Puścił przesunięcie się i się cofnął. Skurczybyk. Uuu, prawie. I Giroud, no czemu w środek strzelam, no? Oj, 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 oj. Oj, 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 co to jest za gówniany playstyle na podcinki, że gościu sam na sam, taka sytuacja nie trafia tego. Wywalcie to gówno z tej gry, jak to ma tak wyglądać. I jest! Luis Diaz w końcu te 2-0, Boże. I... Ale szef, ale to jest szef. I ostatnia rozbudowa 7 razy 8, 4 plus. Zobaczmy. Nie, nie kończymy tego niebieskim. No ale trafienie niebieskiego no będzie trudne, no nie oszukujmy się. No to są tocy ultimate, one nie mogą być łatwe do trafienia. To chyba lepszej ewolucji niż na Cancelo, znaczy lepszego zawodnika niż Cancelo raczej nie wrzucę w to, także zróbmy to. Cancelo lubię, gram nim.
Dobry jest częścią mojej taktyki, także. Gościu ma 66 meczy i 39 asyst na bocznym obrońcy. On nie przechodzi do środka pola, nigdzie nie przechodzi. Z kim gramy? Łysy Paweł, oj, Łysy Paweł naszym rywalem. Dybala, Messi, James, Rice. O kurna, mega mocny skład, nie? Dobra. I Giroud, o kurde! Nie, gościu jest porąbany, gościu jest porąbany. Olivier Giroud, nie? I ci okiwa, i ci strzeli ci prawa, lewa noga, power shot, główka, wolej, wszystko, nie? Aj, Desai. O kurde, dobra, przeprosimy, bo to było chamskie, to było słabe. I 2-1, Leo, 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 no. Kurde, głupio, że nie wykorzystałem okazji, jak gościu nie grał. Aj, ten szczurek, ale no szybko poszło, szybko poszło, 2-2, no niestety. I środek, głupio, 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 głupio. Dybala, nie ma, Jezu, co tu się stało? Uuuu, Fe, czy Giroud, Giroud, Giroud. I Renato, Jezu, trochę, ale fart poleciał. Aż, nie no, przeprosimy oczywiście, przeprosimy. I ładnie, ładnie to bronił. Gol. Oj, ładna wrzuta poszła, 5-2. Dzisiaj gramy do porażki. Jeżeli to się będzie wiązało z tym, że gramy, kończymy się FUT Champions, no to tak będzie dzisiaj, nie? Okej, a szczerze, oprócz tego Dembele, to uważam, że jest to słaby skład. Korea, dobrze, zablokowane. Gol, gol, gol! Co to? Gościu chciał, jak wystrzelił to zewniakiem? Gol. Ale się zestrało tutaj, nie? I teraz dobra piłka na Giroud. I Giroud! Prawa, lewa noga, pięknie, to chodzi wszystko. Dobra, Diaz. Dobra piłka i G... O kurde! Dobra piłka od Fergusona do Cancelo. Cancelo tnie, ale nie wyciął drewna, Dembele. O kurde! No ładnie. Ja pierdzielę, on jest przemocny, on jest przemocny. I Fekir, pięknie, 4-1. Oj, no kilka centymetrów mu zabrakło i Giroud na 5-1. Na luzie jestem w stanie wymienić lepszych 5 obrońców. I 6-1. Ale tutaj, ale ta piła chodzi jak po sznurku w tym zespole, co jest?
Pff, Sommer już nie wiedział, co się dzieje, nie? A, i w końcu wyszła ta podcinka. Dobrze, i Fekir. Nie wiem, czemu gościu gra 8-2. Dobra, kolejne paczki u Kuska. Tym razem już te chyba najlepsze, także trochę openingu tutaj mamy. Zobaczymy, ile toców Ultimate trafimy. O, mamy toca, mamy toca! Brazylia, bramkarz. Dobra, to podwójny. Ederson, mamy pierwszego toca, zobaczmy. Czy tutaj coś będzie ciekawego? <laughs> A, Koulibaly, jego to już znam z daleka, nie? O kurna, ty, to panią zrobiłem, co jest? Lol, to ona miała takie łatwe wymagania? Ona wygląda jak damska adaptacja Voldemorta. Dobra, zobaczmy skład rywala. Van der Sar, Schlotterbeck, Kunde. Dobra, ma nisko... O, ale ma Mbappé. I se poszedł dalej biec. O, 1-0. Dobra, Fekir. O kurna, jak się wyciągnął. I Giroud. <laughs> I Fede. Ale comeback 2-1. Aj! A, zacząłem się przesuwać głupio. Oj, Kai Havertz, ładnie. <laughs> Ho, Rüdiger jak opluł tego Reusa. O ty kurna, dobra, gol, przepraszam, przeprosimy za skilla. Chociaż może Kefir! 4-3, Jezus Maria, 7 goli w 30 minut, nie? No i kurde, no i ja pierdzielę, nie? A, jest, rozjechałem się, ale gościu. Uuu, ty, to był remis, ej, ja myślałem, że przegrywam. Oj, dobra, no i remis. Ja pierdzielę, jestem takim gnatem. No i 7 strzałów, 6 goli. Ajajajajajajaj. Nie wiem, chyba Mbappe wpuszczamy zamiast Diaza. Niech robi to samo z nim, takie oro. Jest Giroud, ja pierdzielę, jaki fart. Gol. Jest, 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 jest gol! 7-6. Jezus Maria, jaki wynik, nie? O, to było dobre, to było piękne, piękne. Weź ty kurna. No nie, no to samo, nie no to jest to samo. Ja nie mogę się przy tym obronić, ty. Chociaż przewaga była, nie? 17 strzałów do 8, w sensie ja miałem 17, 8 goli, gościu miał 8 strzałów, 7 goli. No ale dobre okazje se tworzył, nie? Dobry skład rywala, fajny, solidny. U mnie Czech na wypożyczeniu zrobił wrażenie, nie? Aj, tapiniarz, tapiniarz. No gościu ma jedną taktykę, wrzucić mi piłkę do bramki tapinem. I Giroud się odpłaca dosyć szybko. O. Aj, nie przesunął się, ale 2-1, pięknie. Dobrze. <laughs> No dobra, no. No tu dałem ciała, ale się przesunąłem bramkarzem. Od bramkarza się odbiło od Kaja Havertza, Kai... Aj, ja pierdzielę, lipa.
I Diaz, dobra, pięknie, 3-2. O, tak jest. I teraz... Co? Nie. Giroud, nie wiem, co ten Alisson zrobił, ale on się boi, on się po prostu boi Giroud, nie? Dobrze. Aha. <laughs> Widzieliście to? Nie no, gościu ma więcej szczęścia niż talentu, nie? Już wolałbym dostać chyba 3 główki w 90 minucie przez Oliviera Giroud strzelone, niż żebym widział jeszcze te gole, co on strzela, nie? Wydupc się, Cancelo. I Diaz. O, gol, ty serio. Znaczy przegrać z Borussią to nie wstyd, nie? Ale uważam, że po prostu były... Oj, ładnie, 5-4. Gramy w sumie o pierwszego pika czerwonego z dodatkowych nagród za FUT Champions. Oj, oj, dobry, oj. Chyba najlepszy składzik, na jaki gramy w tej lidze weekendowej na razie. Oj, Olivier kontra Bisek. Starcie, na którego moje PlayStation może nie wytrzymać. Bisek to jest chyba jedyna karta, która ma szansę tak realnie przepchnąć Giroud. Oj, zobaczmy. Aj, złapałem go, ale na zielonym strzelił. No i to był Lautaro, droga karta, także gol 2-0. No jak nie mogę przepchnąć Pele, który ma 40 fizyczności, gościu ładuje wszystko, co trafi, co mu najdzie na nogę, no to ciężki, ciężki meczyk. Pff, ładuje wszystko jak chce, nie? No tak, ale jak Pele przepycha Havertza, to nie, ja nie wiem, ci prosi potrafią ten lepsze statystyki z kart wykrzesać, czy o co chodzi, bo ja tego nie rozumiem. Bez podjazdu, bez podjazdu, aż mnie to boli. Ciężko, ciężko mi te słowa przechodzą przez... Nie no dobra, nie przechodzą ciężko. Jest! Fede, dobra, wracamy. Aha, doleciał do tego. Linie lotnicze Valverde. I jak coś takiego zrobić, nie? I Giroud, pięknie. Nie no, no nie no, dużo, dużo gorszy byłem w tym meczu. Już nawet nie ma co tutaj, tu nie było żadnych, tu nie miałem szans po prostu. Byłbym idiotą, jakbym powiedział, że miałem szansę. <laughs> I tyle, brawo.